Rozkochałeś Dodę, Honey i Margaret.
No tak, tak pisano. Nie wiem, czy to prawda. Zostawię to w swojej głębokiej tajemnicy.
No dobra, jakbyś miał jedną z nich wybrać, to która jest najbliższa twojemu sercu?
Każda, nie ma podziałów. Każdą kocham tak samo, tak jak wszystkie kobiety. Uważam, że na kobietach ten świat stoi. Jeśli ktoś inaczej twierdzi, to już jest tylko jego problem.
Ale dlaczego tak samo? Dlaczego? Przecież one są zupełnie inne.
Zupełnie inne, ale tak samo <laughs> pociągające, że tak powiem. Nie, tak naprawdę kolegujemy się z dziewczynami muzycznie, wszyscy zajmujemy się muzyką, więc jakby jesteśmy takimi osobami, które się bardziej wspierają niż ciągną się w dół. To jest fajne i chyba od tego się zaczęły nasze przyjaźnie.
Która właśnie muzycznie jest ci najbliższa?
Która jest mi muzycznie najbliższa. Od każdej można coś zaczerpnąć, bo ponieważ każda jest inna, czy Honorata, czy Doda, jak Margaret, to są zupełnie, zupełnie inne muzycznie osoby. Od każdej można coś podpatrzeć. Wiadomo, Dorota jest dłużej stażem, więc może nam podpowiedzieć całej trójce, ale każda robi coś fajnego i każdą szanuję za ich pracę.
No to za co podziwiasz je po kolei? Jakbyś miał tak po jednym elemencie od każdej powiedzieć, za co je po prostu szanujesz muzycznie?
Muzycznie, no jeśli chodzi o Dorotę, to szanuję ją za to show. To jest jedyna artystka, która robi tak duże show w Polsce. Jeździ z tak wielkimi scenami, jeździ z tirami, więc to jest w ogóle chapeau bas i każdy z nas chyba marzy, żeby zagrać takie koncerty, więc za to ją cenię, cenię ją za pracowitość, bo to się rzadko zdarza, ale ona jest tego przykładem, że ciężka praca popłaca i można osiągnąć to, co się chce. Margaret za jej fenomenalny angielski i jej obecny singiel nowy Gaia Hornby, jestem jej totalnym fanem i to jest taki powrót starej się śmieje Gośki i bardzo, bardzo ją cenię za to, więc jeśli ktoś jeszcze nie słuchał, to bardzo polecam, bo to jest zupełnie nowa, nowa Gosia, dalej Margaret, ale naprawdę Gaia Hornby to jest coś, co wszystkim polecam. Honorata, polecam. Trzymam za nią mega kciuki, bo to jest bardzo pracowita dziewczyna, jesteśmy w jednym wieku. Ona trochę szybciej wystartowała muzycznie i pnie się ku górze. To jest totalna bizneswoman. Ona potrafi naprawdę z niczego zrobić coś. W większości swoją karierą wiem, że prowadzi sama, bez menadżerów, bez całej tej świty dookoła. Jest samowystarczalna i za to ją bardzo podziwiam.